Czytanie z Księgi Wyjścia. W one dni rzekła Rebeka do Jakuba, umiłowanego swego syna: Słyszałam, jak ojciec rozmawiał z twym bratem Ezawem i dał mu takie polecenie: Przynieś dla mnie coś z polowania i przyrządź smaczną potrawę, abym zjadł i pobłogosławił cię w imieniu Pana przed śmiercią. Teraz więc, synu mój, posłuchaj mego polecenia, które ci dam. Idź, weź z trzody dwa dorodne koźlątka, przynieś mi, ja zaś przyrządzę z nich wyborną potrawę dla twego ojca, taką, jaką lubi. Potem mu zaniesiesz, on zje i w zamian za to udzieli ci przed śmiercią błogosławieństwa. Ale Jakub rzekł do matki swojej: Przecież mój brat Ezaw jest owłosiony, ja zaś nie. Jeśli się mnie dotknie mój ojciec, będzie wyglądało tak, jak gdybym z niego żartował, i wtedy mogę ściągnąć na siebie przekleństwo zamiast błogosławieństwa. Rzekła mu matka: Na mnie spadnie to przekleństwo, mój synu. Tylko posłuchaj mnie, idź i przynieś mi. Poszedł więc Jakub i przyniósł koźlęta swej matce. Ona zaś przyrządziła z nich smaczną potrawę, taką, jaką lubił jego ojciec. A potem wzięła szaty Ezawa, swego starszego syna, najlepsze, jakie miała u siebie, ubrała w nie Jakuba, młodszego swego syna, i skórkami koźląt owinęła mu ręce i nieowłosioną szyję. Po czym dała Jakubowi ową smaczną potrawę, którą przygotowała, i chleb. Jakub, wszedłszy do swego ojca, rzekł: Ojcze mój. Słyszę, któryś ty jest, synu mój. Odpowiedział Jakub ojcu: Jestem Ezaw, twój syn pierworodny. Uczyniłem, jak mi poleciłeś. Podnieś się, siądź i zjedz potrawę z upolowanej przeze mnie zwierzyny i pobłogosław mi. Izaak rzekł do syna: Jakże tak szybko mogłeś coś upolować, synu mój? Na to Jahwe, Bóg twój, sprawił, że tak mi się właśnie zdarzyło. Wtedy Izaak rzekł do Jakuba: Zbliż się, abym dotknąwszy ciebie, mógł się upewnić, czy to mój syn Ezaw, czy nie. Jakub przybliżył się do Izaaka i ten, dotykając go, rzekł: Głos jest głosem Jakuba, ale ręce rękami Ezawa. Nie rozpoznał jednak Jakuba, gdyż ręce były owłosione jak ręce Ezawa. A mając udzielić mu błogosławieństwa, zapytał go jeszcze: Ty jesteś syn mój Ezaw? Odpowiedział: Ja jestem. Rzekł więc: Podaj mi, abym zjadł to, co upolowałeś, synu mój, i abym ci potem pobłogosławił. Podał mu i on jadł, przyniósł mu też i wina i pił. A potem Izaak rzekł do niego: Zbliż się i pocałuj mnie, synu mój. Zbliżył się i pocałował go.
Gdy Izaak poczuł woń jego szat, dając mu błogosławieństwo, mówił: Oto woń mego syna jako woń pola, które pobłogosławił Jahwe. Niechaj i tobie Bóg użyczy rosy z niebios i żyzności ziemi, obfitości zboża i moszczu winnego. Niechaj ci służą ludy i niech ci pokłon oddają narody. Bądź panem braci twoich i niech ci się kłaniają synowie twej matki. Każdy, kto będzie ci złorzeczył, niech będzie przeklęty. Każdy, kto będzie cię błogosławił, niech będzie błogosławiony. Gdy Izaak wypowiedział swe błogosławieństwo nad Jakubem i gdy Jakub tylko co odszedł od niego, wrócił z łowów brat Jakuba, Ezaw. I on także przyrządził ulubioną potrawę ojca, zaniósł mu ją i rzekł do niego: Podnieś się, ojcze mój, i jedz to, co upolował syn twój, abyś mi udzielił błogosławieństwa. Izaak go zapytał: Kto ty jesteś? A on odpowiedział: Jam syn twój pierworodny Ezaw. Izaak bardzo się zatrwożył i rzekł: Kim więc był ten, który upolował zwierzynę i przyniósł mi, a ja jadłem z niej potrawę, zanim ty wróciłeś i pobłogosławiłem mu? Przecież to on otrzymał błogosławieństwo. Gdy Ezaw usłyszał te słowa swego ojca, podniósł głośny, pełen goryczy lament i rzekł do ojca: Daj i mnie błogosławieństwo, ojcze mój. Powiedział: Przyszedł podstępnie brat twój, zabrał twe błogosławieństwo. A wtedy nie na darmo dano mu imię Jakub. Dwukrotnie mnie już podszedł, pozbawił mnie mego przywileju pierworodstwa, a teraz odebrał za mnie błogosławieństwo. Potem zaś zapytał: Czy nie masz już dla mnie błogosławieństwa? Izaak na te słowa odrzekł Ezawowi: Skoro uczyniłem go twoim panem, wszystkich zaś jego krewnych, jego sługami i zapewniłem mu obfitość zboża oraz moszczu, to cóż mogę dla ciebie uczynić, mój synu? Lecz Ezaw rzekł do ojca: Czyż miałbyś tylko jedno błogosławieństwo, mój ojcze? Pobłogosław także i mnie, ojcze mój. I Ezaw rozpłakał się w głos. Na to Izaak taką dał mu odpowiedź: Nie będzie żyzny kraj, w którym zamieszkasz, bo nie będzie padać tam rosa z nieba. Z miecza żyć będziesz i będziesz sługą brata twego.